To jest lustro. I proszę o kreatywną odpowiedź, co widzisz w tym momencie.
Obecnie to nic się nie odbija w tym lustrze.
A kaktusa nie ma?
<laughs>
Cześć, na prawo czy na lewo?
W tą stronę może bardziej.
A ja chcę kaktusa przynajmniej.
To jest ta dobra strona w ogóle tego lustra, bo to jest ta powiększająca i tutaj nic nie widać za bardzo na niej.
Nie wiem, ja widzę siebie, wiesz. Dzień dobry, z tej strony DominikBos, a to jest podcast MAX 10 minut, w którym dzisiaj bez cukru dowiemy się, jak i dlaczego zgłębiać filozofię od Michała Idasiaka, który jest naszym dzisiejszym gościem.
Dzień dobry.
Od jak długiego czasu zajmujesz się akademicko tym tematem?
Akademicko to jest może za dużo powiedziane, no mam tam jakiś artykuł napisany i tak dalej, ale właśnie trochę od tego uciekłem na tego YouTube'a, przy czym jakby zachowując też jakieś takie, to co z tej uczelni wyniosłem, czyli jakąś taką większą rzetelność, jakieś takie trochę poważniejsze traktowanie tematu, pomimo tego, że te konkretne tematy, które poruszam, no nie są zbyt poważne.
No nie są, ale można z nich wyciągnąć jakieś uniwersalne lekcje i podejrzewam, że jeżeli mówimy o filozofii, wbrew temu, co na pewno wiele osób sobie myśli, studiowanie filozofii, nauka filozofii, zgłębianie filozofii na pewno daje jakiś taki pozytywny wpływ na pozostałe dziedziny życia. Czy zgodziłbyś się z tym?
Wiesz co, to z filozofią jest tak jak w sumie ze wszystkim, ile w to włożysz, też tyle z tego wyciągniesz poniekąd, ale jest o tyle wdzięczna, że każdy w niej może znaleźć coś dla siebie, czy bardziej cię będzie interesowały właśnie jakieś takie egzystencjalne tematy, bardziej cię będzie interesowało właśnie, żeby gdzieś tam się zagłębiać w jakieś konkretne teorie, nie wiem, dotyczące umysłu, istnienia w ogóle, jakieś takie odjechane totalnie rzeczy. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie i to jest chyba w tym wszystkim najpiękniejsze.
Czy twoim zdaniem to jest coś, co powinno być już nauczane na bardzo wczesnym etapie życia, czy to jest raczej dziedzina, do której trzeba najpierw dojrzeć?
Niektórzy podejmują takie próby gdzieś tam wprowadzania tej filozofii na bardzo wczesnych etapach, już nawet dla dzieci. Oczywiście w bardziej przystępny sposób i gdzieś tam nie powołując się na nic konkretnego.
Mhm.
Propsuję takie podejście, natomiast gdzieś tam się dojrzewa razem z tą filozofią i na pewno więcej się z tego wchłonie, kiedy jest się odpowiednio gdzieś tam dojrzałym do tego. Że jak ja zaczynałem, to nic mi nie zostawało w tej głowie, nic z tego nie rozumiałem, to była dla mnie jedna wielka niewiadoma, co ja tu w ogóle robię, co ja czytam, nie? Ale z czasem to gdzieś tam się zaczyna trochę jakby klarować po dłuższym czasie, ale to naprawdę były w moim przypadku to były lata.
Zastanawiam się, czy teksty wywodzące się z antyku realnie dzisiaj przekładają się na rzeczywistość, którą my widzimy. Czy to jest jednak coś na poziomie bardziej abstrakcyjnym, co należy brać przez wielkie sito?
I tak i nie, to znaczy na pewno da się gdzieś tam wyłuskać jakieś takie uniwersalne rzeczy, które właśnie się nie starzeją i to jest właśnie taka wielka wartość filozofii w przeciwieństwie na przykład do nauk, które cały czas się rozwijają i to, co było wartościowe i aktualne, traci tą swoją wartość na rzecz czegoś nowszego, bliższego prawdy, że tak powiem górnolotnie. To w przypadku filozofii jest o tyle lepiej, że o ile ona daje czasami jakieś odpowiedzi, ale wszyscy sobie doskonale zdają sprawę, że tu nie chodzi o te odpowiedzi właśnie, które ona daje, tylko chodzi o te pytania, które zadaje. Gdzieś tam zapoznając się z tą filozofią, człowiek uczy się lepiej formułować te pytania. Druga sprawa, że właśnie czytanie takich jakichś klasycznych tekstów, właśnie zapoznawanie się z klasykami, to jest taki trochę dialog z największymi geniuszami wszechczasów poniekąd i można gdzieś poczuć trochę ten klimat, jaki był wcześniej.
Mhm. Powiedzieliśmy już o filozofii wywodzącej się jeszcze z antyku, ale mamy też filozofię uprawianą dzisiaj. Przed jakimi wyzwaniami ona stoi? Na jakie pytania stara się odpowiadać?
No, przede wszystkim mamy cały czas problemy jakieś etyczne, szczególnie gdzieś tam na gruncie bioetyki, sztucznej inteligencji. Dlaczego cała panika wokół sztucznej inteligencji się teraz bierze? Bo nauka wyprzedza to, co my jesteśmy w stanie zrozumieć. Tutaj filozofia oczywiście też jest cały czas z tyłu, ale próbuje jakby cały czas te pytania zadawać i dopiero dzięki niej możemy tak naprawdę ruszać gdzieś do przodu.
Jak osoba, która wcześniej nie miała styczności z filozofią, może troszkę wejść w ten świat? Od czego zacząć?
Ode mnie na przykład, od mojego kanału. <laughs>
Ale to była bardzo płynna reklama, to ci muszę oddać.
Wychodzę trochę z takiego podejścia na zasadzie, pewnie też masz coś takiego, że nie wiem, oglądasz na przykład jakieś memy w internecie i trafisz na mema z jakiegoś serialu, którego nie oglądałeś, ale ten mem cię zaciekawił na tyle, że zaczynasz ten serial oglądać, tylko z tego powodu. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry sposób, żeby od czegoś zacząć, że nie wiem, oglądasz sobie memy, których nie rozumiesz, oglądasz jakieś śmieszne filmiki, których też nie do końca rozumiesz, ale to później cię zaczyna jakoś tam intrygować. Oczywiście można poważniej też do tego podejść, można zacząć faktycznie od jakichś takich lżejszych, nie wiem, opracowań czy książek takich popularno-filozoficznych, co kto woli po prostu, czy ktoś jest bardziej takim z natury trochę śmieszkiem, czy bardziej taką poważną osobą, która po prostu nie wie, jak zacząć.
Aha.
No dla każdego coś dobrego się znajdzie.
Chciałbym ciebie jeszcze zapytać o to, czy obecnie wśród młodzieży widać jakiś istniejący trend na filozofię? Czy młode pokolenia zaczynają się tym coraz bardziej interesować?
Nie wiem, jak wcześniej to wyglądało, więc trudno mi powiedzieć, czy ten trend się faktycznie pojawił. Nie śledziłem jakichś statystyk z tym związanych. Na pewno gdzieś właśnie za sprawą mediów społecznościowych właśnie, czy memów i tak dalej, to gdzieś tam jest zaszczepiane są te ziarna. One są tak rzucane po prostu w przestrzeń i niektóre faktycznie kiełkują. Natomiast ja nie mam tutaj wątpliwości, że no filozofia gdzieś tam pozostanie niszowa, bo ona jest taka ze swojej natury poniekąd.
Myślisz, że kanały takie jak twój mogą w przyszłości zdobyć wręcz mainstreamową popularność?
Mogą na pewno jakimś kosztem, że jednak trzeba dotykać tego, co ludzi interesowało już wcześniej i dopiero jakoś wtórnie przemycać te treści filozoficzne, czyli jakaś taka popularność, szczególnie na na zachodzie takich wideo esejów, które właśnie poruszają bardzo popularne tematy przez ramy jakiejś konkretnej filozofii. Właśnie to jest coś, co wydaje mi się, że dobrze działa pod tym względem.
Czy osoba, która studiuje filozofię, ale nie zamierza, nie wiem, robić magisterki, pójść na doktorat tak jak ty, tylko chciałaby zmienić swoją dziedzinę, znalazłaby takie dziedziny, w których filozofia straszliwie pomoże?
Na pewno wszystkie dziedziny pokrewne, jakieś humanistyczne, typu socjologia, antropologia i tym podobne, ale to dotyczy tak naprawdę każdej dziedziny, przy czym nie na każdej taki student będzie dobrze widziany i trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że jak się pójdzie na jakiś kierunek ścisły i się zacznie tam filozofować, to może są takie osoby, tacy wykładowcy, którzy jakby się ucieszą z takiego podejścia, nie tylko biernego wchłaniania tego materiału, ale próby jakiegoś myślenia o tym, ale często właśnie można się spotkać z podejściem odwrotnym.
A?
Trzeba gdzieś na to uważać na pewno, ale nie uważam, że to powinno kogokolwiek zniechęcać, bo tutaj też można szukać czegoś nowego, tak? Że mało jest osób, które właśnie są po filozofii, później zajmują się całkiem jakąś inną dziedziną, jakąś nauką ścisłą, przyrodniczą i tak dalej. I takie osoby mogą właśnie dużą wartość wnieść do tego, jakby wychodząc trochę poza te ramy dzięki tej filozofii.
Zapytam cię swoją drogą, czy twoim zdaniem dobry filozof powinien być takim cichym analitykiem, który przygląda się rzeczywistości, czy powinien wykorzystywać swoją wiedzę i na przykład startować w wyborach albo głośno wygłaszać swoje poglądy na temat bieżących spraw?
Znajdzie się miejsce i na to, i na to. Nie powinno być czegoś takiego jak stereotyp filozofa, że on powinien być taki albo powinien być taki. Czy on powinien się zajmować jakimiś praktycznymi rzeczami, czy on powinien funkcjonować w tej rzeczywistości, czy on powinien orbitować nad nią gdzieś albo sobie tylko gdzieś tam cicho analizować. No właśnie, każdy tutaj może znaleźć swoje miejsce i filozofia jest czymś takim meta wobec wszystkiego w pewnym sensie. Jeżeli ktoś chce dotknąć trawy, to może dotknąć, jeżeli ktoś nie chce dotykać, to może siedzieć dalej w domu i sobie dłubać.
No to jak już doszliśmy do etapu dotykania trawy, to żeby nasi słuchacze nie dotknęli dzisiaj trawy, to myślę, że teraz możemy zadać im jakieś mocne pytanie, które wprawi ich w taką małą zadumę. Czy miałbyś coś takiego?
Jest dużo różnych takich klasycznych dylematów filozoficznych na zasadzie, czy jak drzewo upada, ale nikogo nie ma w pobliżu, to czy wydaje dźwięk, albo czy słynny paradoks statku Tezeusza, czy jeżeli będziemy w tym statku po kolei wymieniać jedną część do momentu, w której żadna stara część nie będzie zachowana, czy to będzie ten sam statek, czy będzie nowy. I oczywiście to brzmi jakoś tak staroświecko, ale to bardzo, bardzo łatwo można zastosować do takich posthumanistycznych tematów na zasadzie kolejnych jakichś implantów, jakiejś wymiany części ciała i tak dalej, w którym momencie my tracimy tożsamość jako człowiek, więc myślę, że to jest taki dobry punkt wyjścia na pewno. Jest też słynny problem Teleportacji chociażby, która no ona nie wzięła się konkretnie gdzieś tam z fizyki, tylko właśnie wzięła się z filozofii.
Mhm.
Gdzieś tam też próbuję pokazać, czy faktycznie, czy coś takiego jak maszyna teleportacyjna w ogóle może istnieć, czy to nie jest po prostu maszyna, która usuwa cię z jednego miejsca i tworzy twoją kopię w nowym miejscu, czy dalej będziesz tą samą osobą, czy gdzieś tutaj jest przerwany jakiś ciąg.
To jest tak pokręcony temat. To nie jest coś, w co warto wchodzić o 2:00 w nocy, bo nie zaśniecie. Mówię serio. Więc możemy sobie teraz zadać pytanie, czy w momencie, kiedy my znikniemy, czy to dalej będziemy my, bądź jak się pojawimy o tam. I myślę, że to jest naprawdę ciekawe pytanie, które w mojej głowie brzmiało zdecydowanie lepiej niż tutaj przed wami. Moim gościem był Michał Idasiak, a to był podcast MAX 10 minut, w którym mogliśmy dowiedzieć się bardzo wielu egzystencjalnych wręcz rzeczy właśnie w 10 minut i to bez cukru.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w następnym odcinku.